Vlogmas dzień piętnasty.
The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for that we'll fall in love in this winterland. Could we fall in love in this winterland? Wanna fall in love in this winter wonderland.
Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy czwartek. Piękne słońce za oknem, ale mroźno. Na początek przychodzę do Was z szybką polecajką, jeśli chodzi o makijaż, a jest to ten podkład Catrice True Skin Hydrating Foundation Hyaluronic Acid Long Wear i ja mam kolor zero dziesięć Cool Cashmere i kupiłam ten podkład przed wyjazdem do Edynburga, bo stwierdziłam, że nie wiem, czy chcę zabierać minerały, bo one jednak się sypią, wiecie, one są w pudrze, więc żeby gdzieś tam nie brudzić w czasie robienia makijażu dookoła, yy, jak będę się gdzieś malować, to pomyślałam, że może będzie wygodniej jednak zabrać płynny podkład. Yy, no i pomyślałam sobie, kurczę, może zobaczę, co jest nowego. I tego wcześniej nie widziałam, przykuło moją uwagę i właśnie kupiłam sobie podkład od Catrice True Skin i powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo z niego zadowolona. On ślicznie wygląda, nie jest to podkład matowy, on się delikatnie świeci. Ja mam skórę już przypudrowaną, zresztą pudrem z Paese, który swoją drogą mi się kończy. Tutaj została taka resztka, że no chyba tylko na jedno użycie maksymalnie starczy i to jest ten Hi Rice koloryzujący puder ryżowy, w tym kolorze chyba dziesięć, light beige, tak. Um, więc bardzo Wam polecam w ogóle markę Paese, ich pudry są świetne, bazy pod makijaż, no cień do powiek, którego używam i ciągle o niego pytacie, to jest właśnie Paese Quartz, świetny, chyba będę musiała złożyć u nich zamówienie. Ale tak, jeśli chodzi o podkład, to ktoś mi zadał pytanie właśnie ostatnio, jaki mam podkład, bo ładnie cera wygląda. Wydaje mi się, że ogólnie moja cera ostatnio <laughs> ładnie wygląda, także to mnie bardzo cieszy, ale faktycznie ten podkład sprawia, że ona wygląda jeszcze lepiej. Także jeśli szukacie czegoś nowego do przetestowania, to możecie zerknąć. Nie pamiętam już, ile on kosztował, ale chyba nie był jakiś drogi, jeszcze była chyba jakaś promocja. Ja mam właśnie ten kolor zero dziesięć, bardzo ładnie się go rozprowadza, ja zawsze używam jakiejś gąbeczki, po prostu tak mi jest najwygodniej, mam dużą do podkładu, małą do korektora. Ja najbardziej lubię te z Blended, na Minty Shopie zawsze kupuję i sprawdzają się rewelacyjnie.
Więc tak, podkład nakładam gąbeczką, pięknie wygląda, dobrze się utrzymuje po przypudrowaniu i podoba mi się ten efekt taki, wiecie, ani to mat, ani wielkie rozświetlenie, coś pomiędzy, czyli taki efekt, jaki ja lubię najbardziej. Także ja polecam, dajcie znać, czy używałyście, czy się u Was sprawdził. No powiem Wam, że fajne odkrycie, tak spontanicznie kupiłam i no jestem bardzo zadowolona. I tak patrzę na tą toaletkę i przydałoby się tu posprzątać, ale dzisiaj mi się szczerze mówiąc nie chce, więc może zrobię to jutro albo w weekend, bo też wtedy będę na pewno myć pędzle, więc może wtedy po prostu sobie tutaj wszystko, wiecie, powyjmuję. Tutaj mam jakieś już popękane <laughs> pudełka od bronzera i innych rzeczy i też jakieś opakowania po korektorze i tak dalej. Więc tutaj może wrócę innego dnia i zrobię jakieś porządki. Teraz idę dokończyć montaż wczorajszego vlogmasa, bo wczoraj już właściwie całego zmontowałam, więc dzisiaj tylko dołożę muzykę, sprawdzę i, i mogę zapisywać, ale oprócz tego muszę przygotować jeszcze jedno stories, które idzie we współpracy, więc e, parę takich rzeczy zrobię i wrócę do Was później, żeby Was po prostu tym nie zanudzać, także zróbcie sobie kawę, herbatę i zapraszam do oglądania. No dobrze, film zmontowany, materiały przygotowane, ja dopijam sobie jeszcze herbatę i za chwilę muszę wyjść do paczkomatu, bo dostałam informację, że oczekuje na mnie paczka. Mm, powinna przyjść jeszcze jedna, więc tak czekam, że wiecie, może odbiorę dwie za jednym razem, bo zazwyczaj jest tak, że ja coś odbiorę i wiecie, czekałam specjalnie na przykład do, nie wiem, piętnastej, szesnastej i idę po to, wracam i godzinę później dokładają kolejną. <laughs> Więc tak czekam, żeby może tą drugą y, też umieścili w paczkomacie. Czekam, bo mm, no jest tam ta sukienka cekinowa i chciałam z Wami zrobić mierzenie. I to właśnie tej sukienki jeszcze nie ma, a druga paczka jest już umieszczona w paczkomacie, więc czekam. Może sobie szybko zrobię jeszcze jedną kawę albo herbatę, bo ta już mi się kończy. Jakiegoś pierniczka przekąszę i pójdę najwyżej jakoś za godzinkę. Jak wtedy nie przyjdzie, to trudno, odbiorę wieczorem, czy kiedy tam ją umieszczą. Nie chcę mi się dwa razy chodzić do paczkomatu, jak odczuwalna jest minus dziesięć, bo znowu dzisiaj, tak jak Wam mówiłam, wczoraj było minus dwanaście. A dzisiaj e, teoretycznie pokazuje minus pięć, a odczuwalna jest minus dziesięć. Dajcie znać, czy u Was też takie mrozy, czy też tak zimno, bo no ja wczoraj na tym spacerze na maksa zmarzłam. Po tym jak dla Was nagrałam, zjadłam obiad i tak dalej, usiadłam i no musiałam się po prostu owinąć kocem, tym nowym, bo on jest naprawdę ciepły i to pomogło. Posiedziałam piętnaście minut i gdzieś tam się rozgrzałam. Że dobrze, że mnie gdzieś tam bardziej nie przewiało, że się nie obudziłam, wiecie, z jakąś gorączką i tak dalej. Ale no, są mrozy, no ale przed świętami zaraz, wiecie, przyjdzie ocieplenie, śnieg zniknie, więc białych świąt raczej, raczej bym na nie nie liczyła, niestety. Chociaż jak tak zapowiadali, że idzie ten zimny front, to myślałam, że właśnie ten śnieg się utrzyma, no bo wiecie, skoro w połowie grudnia już ma być tak zimno, ale widzę, że Już od poniedziałku na plusie, jeden, potem trzy stopnie, trzy stopnie, więc mm, w Wigilię jeden stopień, przynajmniej tutaj w Gdańsku. Dzisiaj w ogóle jest taki dzień, że jest trochę rzeczy do porobienia przy komputerze, trochę właśnie jakieś tam w domu. Muszę między innymi powynosić resztę tych bombek, które dalej tam stoją. Nie pytajcie. E, <laughs> za każdym razem jak schodzę, to coś muszę zabrać i cały czas zapominam. E, ale w końcu zniosłam ostatnio drabinę, bo była potrzebna do zawieszenia tej, um, tej kurtyny świetlnej w sypialni, bo na krześle nie dało rady. E, I ciągle zapominam zanieść coś kolejnego. I teraz stwierdziłam, że muszę dzisiaj po prostu to wszystko zrobić, wynieść śmieci, bo zebrało się nam dużo kartonów i jakichś takich papierowych, więc segregacja i po prostu wynoszę wszystkie te pudła i oprócz tego właśnie te rzeczy po bombkach, żeby to nie stało tutaj cały miesiąc, bo jak będziemy w styczniu rozbierać choinkę, to wtedy po prostu się po to pójdzie. A ja teraz idę sobie zrobić świeżą herbatę i otwieramy kalendarz adwentowy, bo czekoladka idealnie mi się teraz przyda. No dobrze, otwieramy. Jest. O, kokarda. Bardzo ładna. I The Body Shop. Piętn- o, też tutaj. Dzisiaj bardzo szybko. Trochę ciężko mi się czasami to wyjmuje, słuchajcie, z paznokciami. E, piętnastka szybko znaleziona. I co dzisiaj jest? Słoiczek. I mamy maseczkę, chyba jakąś kawową. Coffee Intense Awakening Mask. Także bardzo fajnie. Czegoś takiego jeszcze od nich nie miałam, więc chętnie, chętnie przetestuję. Także fajnie, bo powiem Wam, że akurat co jak co, ale maseczki to lubię testować, więc fajnie, że pojawiają się takie próbki. No i tym sposobem kolejne okienko za nami i coraz mniej tych do otworzenia.
Santa baby, slip a sable under the tree for me. I've been an awful good girl, Santa baby, so hurry down the chimney tonight.
No dobrze, słuchajcie, w końcu kurier dotarł do paczkomatu. Odebrałam obie paczki i zaczynamy od mierzymy z Reserved. Ciekawa jestem, jak wygląda ta sukienka, czy kolor będzie dobry, czy rozmiar będzie dobry, bo wiecie, nie wiem, czy w tym kroju jest taki sam rozmiar jak wtedy, kiedy ja kupowałam, bo to już trochę minęło. Także robimy, mierzymy i zaraz się okaże.
Jak widzicie, w moim zamówieniu jest coś jeszcze. Mam bluzę i jeszcze jedną sukienkę w pięknym kolorze, więc bardzo mnie ciekawi, ale nie jestem pewna kroju. Także wyjmujemy cekiny i zaczynamy od tego. No dobrze, tak się to prezentuje. Powiem Wam, że kolor jest ciekawy, ale jest ciemniejszy niż myślałam. Wow, w aparacie wygląda to dużo ciekawiej. No bo wiadomo, że najlepiej te sukienki wyglądają, kiedy światło odbija się w tych cekinach. Nie ukrywam, że podoba mi się to, że w tym roku zrobili kilka kolorów, a nie tylko taką, wiecie, beżową, powiedzmy żółtawą i srebrną albo czarną, bo tak zwykle było. Ta jest w takim kolorze zielonym, ale była jeszcze taka turkusowo-zielona i właśnie między nimi miałam dylemat. I teraz trochę żałuję, że nie wzięłam po prostu kilku tych sukienek, <laughs> żeby sobie je wybrać. Na pewno widzę, że jest różnica, czyli jednak coś zmienili. Jeśli chodzi o rękawy, te moje były takie troszeczkę luźne, nie wiem, czy pamiętacie, tutaj trochę wisiały i na końcu miały taki ściągacz, więc troszeczkę inaczej to się prezentowało. Później założę tą sukienkę i Wam pokażę, ale no ogólnie wydaje mi się, że jest ona ładna, więc kusi mnie, żeby ją zostawić, bo potem, wiecie, nie znajdę takich. A chciałam mieć jakąś ciemniejszą, ale nie czarną, więc może być ciężko później znaleźć coś, wiecie, w innym kolorze. Zresztą zobaczcie, jak to się mieni. O, teraz trochę widać. Tamta też miała tutaj guziczek, też tutaj była na taką zakładkę, ale wydaje mi się, słuchajcie, że była krótsza. Także zaraz zobaczymy, bo jeśli tak, to ja jestem chętna kupić sobie znowu ten sam kolor, ale w innym fasonie, żeby mieć trochę dłuższą tą sukienkę, bo przyznam się Wam szczerze, że tam jak się schylałam, to mało brakowało i sporo byłoby widać. Także mm, fajnie byłoby mieć jednak trochę dłuższą tą sukienkę. To jest rozmiar M. Ja wtedy jak kupowałam, też brałam M-kę, więc może po prostu teraz zrobili je troszeczkę dłuższe. Ale tak, ogólnie krój mi się podoba. Fajnie leży. Tutaj wygląda, jakby był troszeczkę ciemniejszy, ale to dlatego, że światło różnie pada tutaj, więc też ciężko mi, wiecie, tak dobrze to uchwycić. Ale pomyślałam, że spróbuję właśnie z jakimś innym kolorem, więc jeśli szukacie sukienek z cekinami, to ja polecam te z Reserved, bo po prostu macie kilka opcji do wyboru. No i właśnie one mają dłuższy rękaw. Tutaj akurat uważam, że naprawdę ona, jeśli chodzi o długość, to no ma idealną. Nie za długa, nie za krótka. Także polecam. Były czerwone, właśnie jeszcze był turkusowy, więc zastanawiam się trochę, czy zostawić tą, czy zamówić turkusową. Ciekawił mnie właśnie ten czerwony, był jeszcze ten kolor, co ja mam sprzed dwóch czy trzech lat.
I był taki srebrny. E, tak mi się wydaje, że to wszystkie, może coś jeszcze dołożą. Także tak się to prezentuje. No muszę się zastanowić, bo szczerze mówiąc myślałam, że będzie troszeczkę jaśniejsza. Jak się mieni, to wydaje się, że jest troszeczkę bardziej widoczna ta zieleń. Dajcie znać, co myślicie, czy macie może te sukienki z Reserved, bo wiem, że wiele z Was kupiło po moich poleceniach tą beżową i właśnie teraz w nią wskoczę i sobie porównamy. Czy tylko te rękawy się różnią, czy może jednak jest krótsza, bo tutaj mi sięga lekko przed kolano, a tamta wydaje mi się, że była gdzieś dotąd. Więc zaraz ocenimy. <laughs> No dobrze, teraz jak założyłam je tak jedna po drugiej, to widzę różnicę. Zdecydowanie ta jest krótsza. Ta nowa gdzieś sięgała dotąd. Ta wypada krócej, rękawy są luźniejsze, no i właśnie mają ten wspomniany przeze mnie ściągacz. I powiem Wam szczerze, aha, jeszcze tutaj bardziej mają te bufki, jeśli chodzi o rękaw. I powiem Wam szczerze, że ten krój mi się bardziej podoba. No i też ten kolor wydaje mi się, że jest bardziej taki sylwestrowy, wesoły. Myślałam, że tamta będzie po prostu w takiej zieleni, że na przykład na święta ją założę. A teraz zastanawiam się, czy nie lepsza byłaby czerwona, bo po prostu będzie taka konkretniejsza, żywsza, więc chyba, słuchajcie, złożę nowe zamówienie, bo nie wiem, nie jestem pewna, po prostu ładny jest ten zielony kolor, ale myślałam po prostu, że będzie trochę jaśniejszy, bardziej widoczny, a on tak wpada w czarny. Tutaj bardziej mi się podobają zdecydowanie rękawy, więc tak tylko mówię, żebyście wiedziały, czego się spodziewać, jeśli sobie zamówicie, bo tak właśnie myślałam, mówię, coś chyba rękawy były inne i tak dla mnie były lepsze te takie luźniejsze, jakoś tak to wprowadzało taki, no nie wiem, mi się bardziej po prostu podobało. Także wyglądają bardzo podobnie, ale jednak drobne różnice są. Więc tak, tak się prezentuje ta moja. Nie pamiętam, czy ja ją kupiłam trzy lata temu. Rok temu miałam na Sylwestra, dwa lata temu też. Pewnie z trzy lata będzie. Także one wracają, ale jak widać troszeczkę ją e, zmienili, no ale mamy za to też inne kolory. Wtedy nie pamiętam, żeby były jakieś inne. Także dajcie znać, czy macie tą sukienkę z Reserved z poprzednich sezonów, czy z tego nowego, taką troszeczkę odmienioną. E, no ta mi się naprawdę bardzo podoba, często o nią pytaliście, dlatego pomyślałam, że dam Wam znać, że wróciła w tym roku w trochę innym wydaniu, ale jednak mimo wszystko te rękawy podobają mi się bardziej. No i muszę się zastanowić. Może zaraz usiądę i zobaczę, czy są rozmiary, bo jakąś bym sobie jeszcze zamówiła do zmierzenia, bo stacjonarnie był tylko ten kolor. No nie wiem, słuchajcie, zobaczymy, ale no muszę się zastanowić nad tą zieloną. Czy zostawiam, czy próbuję jeszcze z jakimś innym kolorem, czerwonym albo tym turkusowym.
Także przebieram się i mierzymy dalej. No słuchajcie, założyłam jeszcze raz, bo chciałam zrobić kilka zdjęć, żeby móc w razie co, wiecie, ocenić też na podstawie zdjęć. I podoba mi się ten kolor, więc już nie wiem, co mam zrobić. <laughs> Chyba ją zostawię, zamówię najwyżej jakiś kolejny kolor i wtedy zdecyduję, żeby nie było tak, że się nagle okaże, że wszystkie rozmiary z tego koloru się wyprzedały i już nie mam co kupić, więc zostawię ją sobie, wstrzymam się, a zamówię najwyżej jeszcze tą czerwoną i ocenię. Ta jest tutaj bez tych bufek i bez luźnego rękawa, trochę bardziej przylegające, ale ten kolor ma coś w sobie. No dobrze, sukienka numer dwa. Totalnie nie wiem, czego się spodziewać, nie patrzyłam jeszcze nawet w lustro. Ubieram się razem z wami. Mega podoba mi się kolor, uważam, że pięknie wygląda taki kolor z moimi rudymi włosami. Już widzę, że są ciekawe rękawy, ale to, na co jeszcze nie spojrzałam, a jestem najbardziej ciekawa, to długość. Kurczę, jak to zapiąć. Ale zobaczyłam ją, pokazała mi się w proponowanych. Wow, kolor jest sztos. Nie mogę tego zapiąć. Muszę chyba wyjąć rękę z rękawu, żeby zapiąć guzik. Kolor jest przepiękny. Takiej sukienki jeszcze nie mam. Ups, tutaj kieszeń wychodzi. Ciekawy materiał, właśnie na zdjęciach tak nie umiałam określić, czy to będzie się świecić, czy nie. Fajnie, że tu ma takie odcięcie. Nie wiem, czy nie powinna mieć mniejszego rozmiaru. Ja nie wiem, co ja w końcu wzięłam. Nie no, słuchajcie, to jest trzydzieści sześć, więc dosyć luźne. Ale ten kolor... Pokazuję Wam już w lustrze. Ciekawy materiał, było napisane na stronie, że to jest połączenie wiskozy i czegoś jeszcze. Chyba pięćdziesiąt pięć procent wiskozy. To, co mi się na maksa podoba, to kieszenie. Super. Zastanawiałam się nad długością, bo ja ogólnie polubiłam długie sukienki po tej mojej z Reserved, takiej jasnej, e, którą miałam chyba z dwa lata temu na weselu, już nie pamiętam, jakoś jesienią kiedyś byłam, no jakoś tak będzie. E, I wtedy polubiłam długie sukienki, bo no ona leżała po prostu rewelacyjnie, więc liczę, że kiedyś coś podobnego w Reserved się pojawi. E, I zastanawiałam się, czy ta będzie dłuższa, e, wiecie, taka do kostek, czy lekko za kolano, ale ja jestem niższa i u mnie to jest prawie do kostek. Uważam, że jest naprawdę bardzo fajna, tylko tutaj troszeczkę się materiał zbiera. Tutaj musiałabym jeszcze poprawić te guziki, ale powiem Wam, że naprawdę mi się podoba, bo jest to coś zupełnie innego. E, przede wszystkim jeśli chodzi o kolor, ale po drugie też materiał. On tak fajnie, ciekawie odbija światło. Ładnie ta sukienka leży, na plecach się fajnie E, tutaj odcina w talii i uważam, że do moich włosów i do tej pomadki Hean jest naprawdę fajnie. Jakbym miała jeszcze jakiś taki naszyjnik, wiecie, e, z takim oczkiem jak to moje od pierścionka, bo ten pierścionek to mi pasuje po prostu idealnie. Więc jakbym miała jeszcze taki naszyjnik tutaj, to by idealnie pasowało. Powiem Wam, że nie wiedziałam, czy ją zostawię, ale teraz coraz bardziej się zastanawiam. Kolor mnie pozytywnie zaskoczył na żywo, bo bałam się, że się rozczaruję. I w sumie fajne te rękawy, też może można je jakoś wywinąć, no nie wiem. Co myślicie? Raczej nie będę jej nosić na co dzień, ale właśnie na święta, czy na jakieś e, takie imprezy okolicznościowe. Zawsze to jakaś dodatkowa sukienka w szafie, a takich mam naprawdę mało. Z dłuższych no to właśnie jedną, <laughs> więc myślę, że mogłabym sobie ją zostawić. Nawet już widzę jedną torebkę do niej z Bigordi. Nie mam jej, ale widziałam, że mają fajną na stronie. No słuchajcie, chyba mamy tutaj nową perełkę, także kto lubi fiolety, kto się dobrze czuje w takich kolorach, link zostawiam w opisie pod filmem. Ja się jeszcze zastanowię, ale na pewno oceniam ją bardziej pozytywnie niż myślałam, bo nie byłam pewna, jak ją zobaczyłam na zdjęciach. Jedynie kolor mnie na maksa przyciągnął. E, super, że ma kieszenie, bo tego szczerze mówiąc nie widziałam na, na stronie. Także zobaczymy. A ja mierzę dalej. Tak sobie myślę, że tutaj może i by się sprawdził rozmiar mniejszy, bo jak dłużej tak porobię, wiecie, rękoma, o, to tak dziwnie się materiał podciąga, ale to myślę, że w każdym rozmiarze tak się będzie robić. Może po prostu będzie tego e, materiału mniej w mniejszym rozmiarze, ale tak, to jest trzydzieści sześć, więc myślę, że powinno być i tak ok. Także zastanowię się, słuchajcie, ale kolor jest przepiękny, więc chyba będę teraz szukać rzeczy w tym kolorze. Jak coś zobaczycie w tym kolorze, to podsyłajcie. I ostatnia rzecz, która na dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent zostanie, to ta bluza. Jak tylko zobaczyłam paski i to zielone, i potem się okazało, że z delikatnym różowym paseczkiem, o tutaj, <laughs> to mówię, to jest to, biorę. Ta bluza to jestem totalnie ja. Uwielbiam ten zielony kolor i to, że to jest takie paski z delikatnym dosłownie akcentem różu, naprawdę wszystko zmienia, bo gdyby to były tylko biało-zielone paski, to ta bluza byłaby nudna. A tak naprawdę fajnie wygląda, ma takie rozcięcie. Z tyłu jest troszeczkę dłuższa, ale wow, nie spodziewałam się, że aż tak mi się spodoba, bo to jest naprawdę zwykła <laughs> bluza, ale te kolory, od razu mam lepszy humor, od razu mam wrażenie, że lepiej wyglądam.
Zielony i ten fiolet to są chyba moje kolory, nie wiem. Myślałam, żeby w ogóle sobie pójść zrobić dziś analizę kolorystyczną, także może się zdecyduję u którejś z dziewczyn, bo kilka dziewczyn obserwuję, ale no nawet sama widzę, że dobrze się czuję, wiecie, czy w zieleni, czy właśnie w tym fiolecie, czy w beżach, ale no ta bluza, jak tylko ją zobaczyłam na stronie, to mówię do koszyka. <laughs> Naprawdę jest piękna i idealna. Teraz mam akurat leginsy. Jeśli chodzi o rozmiar, to jest S K. Także jakbyście chciały dłuższą, to możecie wziąć większy rozmiar. Ja nie chciałam też, żeby ona była z kolei za duża. I tak z tyłu jest troszeczkę dłuższa niż z przodu i mi to totalnie wystarcza. Bardzo się cieszę, że ją zobaczyłam. Także lećcie dziewczyny kupować. <laughs> Jeśli też lubicie takie kolory jak ja. No bardzo ładnie wygląda. Ekstra. No powiem Wam, że całkiem udane zamówienie. Muszę się zastanowić nad tą sukienką z cekinami. Troszeczkę jednak ten e, krój się różni. Są dłuższe, nie mają ściągaczy i te rękawy są bardziej dopasowane, ale i tak są fajne. No tylko zastanawiam się nad tym kolorem, chociaż tak jak mówię, założyłam drugi raz i podoba mi się. Ta druga sukienka ma przepiękny kolor, tylko się zastanowię, czy nie zamówić jeszcze mniejszej, żeby może mniej odstawała w biuście. No, także słuchajcie, bluza to sukces. Zostaje. W międzyczasie, jak widzicie, tutaj plecak się pojawił, Kuba przyszedł. Yy, I tak, super, bardzo się cieszę, polecam i zostawiam Wam linki. No i zobaczymy, co z tymi sukienkami jeszcze wyjdzie. No dobrze, jeśli chodzi o tą paczkę, to tutaj są produkty ze Skina. Zrobiłam zamówienie, więc już Wam pokazuję, co jest w środku. Przede wszystkim dwa filtry Skin siedemdziesiąt dziewięć, te moje ulubione waterproof Sun Gel i one są pięćdziesiąt plus. No to są naprawdę moje ulubione filtry do twarzy i one były jeden za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt, z tego co widzę na rachunku. E, także moim zdaniem dobra cena, pięćdziesiąt mililitrów, więc naprawdę one wychodzą spoko cenowo. No i są super e, naprawdę pod makijaż, nie bielą, są takie żelowe, idealne. Poza tym wzięłam jeszcze trzy maseczki, trochę były już wyprzedane, więc nie było tych, które najczęściej biorę, ale te też są fajne. To są te Snail i one były po trzy dziewięćdziesiąt za sztukę, więc też myślę, że naprawdę spoko cena. A tak sobie pomyślałam, że już wiecie, pod święta czy coś, jak będę jechać do rodziców, to fajnie mieć jakąś taką em, jednorazową, że tak powiem, bo ja mam te, wiecie, takie boksy, gdzie jest tam, nie wiem, po trzydzieści maseczek, więc nie będę tego całego zabierać, a tak taką jedną mogę sobie wziąć, wiecie, do kosmetyczki i zabrać. A aktualnie chyba została mi jakaś jedna może, także wzięłam sobie trzy e, i myślę, że jak wróci e, towar na stronę, to zrobię sobie jakieś e, zamówienie tych innych jeszcze, e, które lubię z tej serii Seoul Girls. One są naprawdę świetne i tam macie różne rodzaje. Bardzo lubię tą kojącą, taką różowo-fioletową. Ale tak, na razie było to, więc zależało mi najbardziej na filtrach.
No i przy okazji wzięłam te trzy maseczki, więc za wszystko zapłaciłam dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści sześć i dostawa była, słuchajcie, za grosz. Widzę tutaj jeszcze jakąś próbkę z Mizona i tutaj jest jakiś krem, hmm, chyba taki przeciwzmarszczkowy, Intensive Firming Collagen Power. No zobaczymy, zobaczymy, przyda się na pewno. No i tak jak Wam mówiłam ostatnio o zniżkach, to tutaj też mi weszła zniżka przez wtyczkę, bo ja używam Alerabat, także naprawdę bardzo Wam polecam szukać takich kodów, bo to zawsze, no zawsze kilka złotych mniej.
No dobrze, kochani, czas na pielęgnację. Oglądaliśmy Biały Lotos, jesteśmy już na drugim sezonie, <laughs> także idzie nam dobrze. Yy, drugi sezon, drugi odcinek obejrzeliśmy. No naprawdę bardzo wciągające, chociaż takie specyficzne, jeśli chodzi o tempo. I takie cały czas się zastanawiacie, o co chodzi, co się wydarzy. No taki zupełnie inny serial, powiem Wam szczerze, ale też trochę czegoś innego się spodziewałam. Ale może o serialach kiedy indziej. Nakładam pielęgnację i nałożyłam już wcześniej Physiogel na twarz, żeby teraz móc nałożyć retinal. I dzisiaj znowu stosuję to serum z Sensum Mare, Skoncentrowane serum regenerująco-korygujące z retinalem zero przecinek zero osiem procent. Więc właśnie nałożyłam wcześniej krem, żeby nie było ewentualnych podrażnień. Ostatnio widziałam gdzieś takie fajne porównanie, że jak stosować retinol i ogólnie retinoidy, no to akurat jest retinal, metodą taką jak kanapka, że krem, retinol lub retinal i potem znowu krem. Więc ja nakładam teraz sobie to serum. Wcześniej był krem i na to też przed snem nałożę delikatnie krem, ale już nie Physiogel, tylko ten delikatniejszy Iwostin. Chociaż i tak retinal jest delikatniejszy, ale tak wiecie, dla pewności, zwłaszcza że dopiero wprowadzam to w tym sezonie, jeszcze wcześniej nie używałam nic, więc, znaczy kiedyś używałam, ale <laughs> nie w tym sezonie, więc dla pewności wolę dbać o to nawilżenie skóry. I tak słuchajcie, będę się z Wami już żegnać. Bardzo jestem zadowolona z tej bluzy z Reserved. Ta sukienka też ma przepiękny kolor. Jeszcze się zastanowię, przydałoby się ją też wyprasować, no ale nie chciało mi się jej prasować do mierzenia. No i jeszcze się zastanawiam nad tą sukienką z cekinami, czy zostawić ten kolor, czy zamówić inny, bo jednak ta taka turkusowa, to by było chyba bardziej to, co ja chciałam. Ta nawet Kuba powiedział, że wpada w taki ciemny kolor, że momentami jak nie pada na to światło, to wygląda, jakby była czarna. Więc muszę się zastanowić, ale ogólnie te rzeczy są naprawdę ładne, także zostawię Wam linki w opisie, gdybyście byli czymś zainteresowani. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Biorę krem, żeby przed snem nałożyć. Zostawcie koniecznie kciuka w górę, jeśli ten vlogmas Wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco.
Możecie włączyć też dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia. No i my widzimy się w kolejnym vlogmasie, także do zobaczenia. Buziaki, pa!
Could we fall in love in this winterland? Wanna fall in love in this winter wonderland.